11 kwietnia 2015 roku, Łódź, targi piwowary oraz gala Bractwa Piwnego podsumowująca rok 2014. Piwem roku 2014 zostało American IPA z serii Podróże Kormorana. Czy to radujący moment w historii browaru Kormoran?
Oczywiście, zawsze kiedy zdobywamy wszelkie nagrody, jest to ogromna radość, dlatego że jest to zwieńczenie naszej trudnej pracy.
No właśnie, to zwieńczenie wyjątkowe, bo Bractwo Piwne nie przyznaje nagrody samo z siebie, że tak powiem, ale jest to wynik podsumowujący wyniki w poszczególnych konkursach piwowarskich, tych konsumenckich, tych specjalistycznych. Czy browar czuje, że jest to moment docenienia zarówno przez fachowców, jak i przez zwykłych piwoszy, którzy po sklepie chodzą nie po to, żeby testować, sprawdzać, czy jest w nim DMS, czy inne elementy, tylko po prostu chcą się napić wyśmienitego piwa, jakie browar Kormoran im w stanie dać.
Tak, jest to wspaniała dla nas rzecz, dlatego że właśnie wiemy, że podążamy w dobrym kierunku, że to nie tylko jest piwo odpowiednie w odpowiednim stylu, ale również po prostu smaczne.
No właśnie, to serię Podróże Kormorana to chyba najbardziej tytułowana seria piwowarska roku. No, nic się nie równa, no chyba że równie olsztyński plon. Proszę powiedzieć, zdradzić kulisy kuchni. Jak długo trwa poszukiwanie tego właściwego smaku, tak? Jak długo trwają poszukiwania, panele degustacyjne wewnątrz browaru, zanim pada ta decyzja, że w tym momencie to piwo wdrażamy do produkcji i będziemy chcieli się z nim dzielić z konsumentami?
Oj, to zależy od piwa, to też czasami jest tak, że jedno piwo się trafi, faktycznie jest super już od samego początku, ewentualnie się je sprawdza po konkretnym czasie, czy ono się dobrze sprawuje i czy się nie zmienia w trakcie. Natomiast no, niektóre to bardzo długo trwają, trzeba, zanim się trafi ten odpowiedni smak.
No właśnie, American IPA to piwo, które już podbijało polski rynek piwowarstwa w tamtym roku. Tegoroczny rok w browarze Kormoran rozpoczął się równie mocno od kłosa wielozbożowego. Kłos wielozbożowy w stylu Rustical Wheat urzekał zwiewnością citry. A proszę powiedzieć, jak doszło do tego, aby zwiewność amerykańskich chmieli uzupełnić lasem iglastym? Kiedy spotkaliśmy dzisiaj ludzi na stanowisku browaru Kormoran, rozmawialiśmy też z Robertem Makłowiczem, który powiedział, że American IPA z browaru Kormoran to tak jakby połączyć w sobie grejpfruta i sosnowy las. To proszę powiedzieć, jak to się robi, że zwiewność citry w tym piwie zastąpiono po prostu połączeniem choinki na święta Bożego Narodzenia.
Oj, to jest bardzo trudne pytanie. To jest pytanie do naszego głównego technologa, Macieja Mielęckiego.
No właśnie, bo trzeba powiedzieć też również dla Tomka Kopyra z blogu blogkopyra.com, że główny technolog Maciek Mielęcki, to on jest głównym pomysłodawcą tych piw i każdy koncept To jego pomysł. Do niego też należy ostateczne słowo, kiedy to piwo jest dobre i kiedy wdrażamy do produkcji, prawda?
Nigdy nie wypuszcza, kiedy piwo nie jest gotowe. To jest ostateczne słowo.
Tak jest, więc serdecznie gratulując zdobycia tytułu Piwa Roku, życzymy kolejnych sukcesów i do zobaczenia przynajmniej przy kolejnej podróży Kormorana.
Dziękujemy. <laughs>